Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim serdecznym kanale. Dzisiaj wziąłem chłopaków, czyli od prawej tym razem Łukasz, jest też Marek
Kloc, dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie.
i jest też Paweł.
Najserdeczniej.
Dzisiaj będą zgadywać oni youtuberów, ale nie po ich ksywach czy czymś, bo było bez sensu. Ale będą zgadywać po jakichś tekstach losowych, które mówili na odcinkach. Niekoniecznie jest to przywitanie, tylko na przykład jakieś zdanie wyrwane z kontekstu w odcinku i muszą zgadnąć to, z jakich youtuberów to powiedział. No i moi drodzy, mam nadzieję, że wam się uda, no bo to nie będzie takie proste.
Oj, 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 ja coś czuję, że ja to wygram.
I nie ma współprac, nie ma, nie ma współprac.
Ja to wygram.
I tak na, na trzy, dwa, jeden trzeba będzie mówić, na trzy, dwa, jeden trzeba będzie mówić, żeby nie było, że ktoś pierwszy powie, wiecie, i reszta
Wygrasz?
A jak, jaka jest nagroda?
powtórzy. Yy, nie dostaniesz w łeb.
<laughs>
<laughs>
Subskrybujcie wszystkie kanały, w opisie są e, wszyscy uczestnicy. Rozpoczynamy. Dobra, pierwszy tekst. Aha, czekaj, ja nie mogę tak, bo to, bo to...
Trzeba, nie wiem, zrobić stop i ktoś mówi, czy jak?
Może...
E, macie dziesięć sekund na zastanowienie się. Możemy podyskutować też nad tym
Na...
O, dobry pomysł.
zdaniem, które wam to... Możemy pospekulować trochę, kto to na przykład mówi.
Albo na trzy, nie?
Ja oczywiście mam tu odpowiedzi, więc nie mogę wam powiedzieć.
<laughs> O ty!
Ale dobra.
To...
Uwaga!
Dobra.
Pierwsze, dobra. Przed nami widzowie są dwa domki.
Hmm.
Co?
To mógł powiedzieć.
Brzmi jak ktoś...
Jak ktoś, jak ktoś ze z Palionowa.
Wiem kto.
No, musicie się zastanowić, ale...
No, y...
Ale ja mi się wydaje, <laughs> że no a ty Kloc, jak, jak będziesz wiedzieć, no.
Dwa domki?
Ja bym powiedział Mini Mike.
Przed nami widzowie są dwa domki. Jak zdradzę, jak to jest powiedziane, to już, to już każdy będzie wiedział, kogo chodzi.
Ja. Ja wiem. Mm.
No.
Wojan.
Okej, ciekawe.
Mm, <laughs> ciekawe.
Bo ja.
<laughs>
Trzeba
Czekaj, czekaj.
No, no, no.
próbować.
Jakbyś miał strzelić, stary.
Palion.
To teraz powiem to tak, jak ta osoba to mówi. Przed nami widzowie są dwa domki.
A jest!
Naprawdę, bzyku.
Nie.
To ja.
I to odcinek z wczoraj, odcinek z wczoraj, domek, tam jakieś dwa domy żeś porównywał na
To bar...
A, faktycznie, dobre, dobre.
końcu. I to jest z tego wzięte, czyli niby
Nie mogę.
Kurde, bardziej jakbyś powiedział o toaletach, stary.
zgadłem odcinek. No, ale to wiesz, to musi być losowe, żeby wiesz, żebyś tak łatwo nie zgadnął, nie?
Tak, to bym od razu zgadł.
No.
Wydarzyła się sprawa, która nie jest zwłoki ważna.
Co?
Okej, kto tak gada, ale ktoś tak gadał. Dobra, ja, ja strzelam.
To niby.
Co?
To jest tak głupie, nie?
Jedna rzecz.
Tego nikt nie zgadnie, stary.
Kto to, kto tak?
Ja myślę, że to powiedział Dave, bo Dave ma takie odzywki takie, co sensu.
Myślisz...
Nie, ja bym powiedział szczypson.
Że Szczypson, ty, okej?
Tak, Szczypson.
A ty?
Ty, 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 no, że ja?
Uwaga, myślimy, myślimy, widzowie.
Szczy, Szczypson, dobra, dam się.
To nie jest tak, bo to są takie... Szczypson? To powiedziałem wczoraj ja.
No, wiedziałem, wiedziałem,
No nie!
Naprawdę.
wiedziałem, wiedziałem.
I to jeszcze na odcinku, gdzie wy byliście. Ja się wtedy śmiałem jeszcze z tego. Ciekawe, że tego nie... Ale bo to jest takie mega ciężkie, bo jak to jest wyrwane tak z kontekstu, to jest ciężko w sumie to tak zgadnąć, nie?
Bardzo ciężko i to szczerze nawet nie wiemy, z jakiego filmu, to jest szczerze trudne, to jest trudne.
No, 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 to jest śmieszne.
Ale wiedziałem, bo sprawy ważne, bo tak stary gada z takim tekstem.
Czyli co, Bzyku ma jeden punkt.
Tak, Marek póki wygrywa póki co jeden punktem, wy macie po zero.
Bzyku to ma.
Kloc, dlaczego, dlaczego ci nie wychodzi, stary? Co, co robisz?
No bo ja jestem...
Co? A...
Co robisz nie tak, stary?
Bo tak się urodziłem.
<laughs>
Nieprawda, no co?
Ej, zawsze, zawsze jak Kloc coś mówi, to go trzeba zgłaszać później w programie, bo tak cicho mówi, ja trzeba tak zgłaszać. Dobra, lecimy.
Piątka.
Dobra. Witam was widzowie bardzo serdecznie.
Kloc.
<laughs>
Kloc!
No, ale dobra, no on pierwszy powiedział, no.
Ale nie miałeś, nie miałeś mówić, stary, zdradziłeś każdemu.
Aha.
No właśnie.
Ułatwiłeś każdemu robotę, stary.
To nie, to czekaj, to, bo jak my to...
Nie.
Ułatwiłeś robotę, stary.
Ręka do góry, czy jak to się...
Nie, nie, że po prostu zastanawiacie się później na trzy, dwa, jeden najlepiej
<laughs> On od
A.
chyba, nie?
razu wiedział, kloc.
No,
No.
No dobra, no to to jest jeden, jeden.
ale Kloc, a... No to akurat, to akurat po prostu, no, skip, skip chyba ten punkt,
Skip, skip punktu.
Dobra, dobra, dobra.
bo... Ale Kloc się akurat tak wita, bo raczej w sumie my nie mamy wszyscy takiego przywitania, ja na przykład nie mam takiego, takiego przywitania swojego.
Ale dużo osób ma takie podobne w sumie.
No ja, ja mam, ja
No, ale ty to po prostu...
Różne.
Czasami nie używałem go po prostu często.
mam banalne, każdy wie.
No, ale ty nie zawsze też się tak witasz chyba, ale, ale nie witasz się.
Zawsze.
Zawsze się tak teraz witasz?
Zawsze.
Naprawdę?
Serio?
Czasem,
Mi się wydaje, mi się
Ja...
czasem, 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 ja czasem zaczynam odcinek po prostu jak jest jakaś bardziej historia, to zaczynam, że coś się stało, że nie
wydaje, że nie zawsze właśnie. Mi się właśnie wydaje, że nie.
A.
Ty, Marek, masz jakie przywitanie?
będę krzyczał. Jak jest smutne, to nie.
Ja mam... Ja znaczy nie zawsze jego używam, ale mam... Witajcie mnie pszczółeczki, ja jestem BZYQ!
No, cześć, cześć, jest to mi...
<laughs> Let's go!
To jest akurat banalne. Ty debilu.
O!
Czekaj, a to daj ten, to każdy, no dobra, no to...
Kloc.
No nubek, nie?
Tak.
No dobra, no.
Kurde, no tak, no jak on już wie, to wy też, no. Ale nie myślałem, Kloc, że będziesz wiedział w ogóle, kurde.
No też tak obstawiam.
Myśl, myślałem, że nie strzelisz.
<laughs>
Ciszę jeszcze mów, stary.
<laughs> Dobre, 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 dobre! Nie, ale powiedz coś, a krzyki! O!
O!
Uwaga, uwaga, kolejne. Zjadłem, widzę, ale jaja, internet już działa.
Hmm.
Co to jest?
To brzmi jak tekst piosenki.
Bo to jest tekst piosenki.
Co?
Serio?
Ale
Czekaj,
To jest tekst
ja, ja...
powiedz to jeszcze raz, powiedz to jeszcze raz.
piosenki. Zjadłem, widzę, ale jaja, internet już działa.
A zaraz zaśpiewaj to.
Nie potrafię.
<laughs> Nie potrafię.
<laughs> Nie potrafię.
Nie potrafię.
Ej, to ja, dobra, ja walę to.
Znacie tą osobę prywatnie wszyscy.
Tak?
Neon strzelasz, okej.
Tak.
No ty?
Mm.
Mm.
Musisz strzelić. Musisz strzelić, stary, jedna osoba, no.
Tu. Dobra. Katarzyna Błaszczyk. Kati. Nie, no nie, to nie może być Kati. Co ja gadam?
Kurde, nie, nie, nie
Bo nawet tak nie
To jest z
zgaduję, nie wiem.
podpowiada.
piosenki, to jest przyjaciel.
Dave.
Co?
To szczypson?
Ja mam jedną piosenkę i tam nie ma nic o jajach. Wojan, stary, Hot sześćdziesiąt.
Nie!
Co?
A ja nie pamiętam nic z
A bo tam są takie...
No, na końcu, na końcu Hot sześćdziesiąt jest taki tekst,
tego.
Ja
Bo tam każde
stary.
nie mogę.
słowo jest inne, dlatego to jest takie trudne, kurde.
Tak, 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 jest takie strasznie losowe.
No mogę powiedzieć, no nieważne.
Bardzo, uwaga, bardzo proste. Widzowie, no ja nie mogę.
E.
To ja nie...
BZYQ!
BZYQ.
No.
BZYQ. To nie było, myślę, że każdy... Myślę, że nawet się nie musiałem was pytać, to było...
Ja pomyślałem o nim. Ja pomyślałem, no,
To było
A, no,
no.
mega, mega, mega proste, mega proste.
no, no ja nie mogę.
Dobra.
Kurde.
A bo Dave, bo czasem mnie tutaj małpuje i bardzo mu się to podoba.
No dobra, czyli, czyli na razie ciągle jest jeden, jeden dla niego.
To jest jego ulubiony tekst.
No, no, no.
Dobra.
Dobra, uwaga. Palionowo nie Teamix, palionowo to jest gang.
No Dave, no Dave.
No, ale czekaj, ale nie rozumiem, ale mógłbyś, mógłbyś nam dać...
Ale patrz, on by nie wiedział! On by nie wiedział, a ty właśnie zespaliłeś punkta, stary, kolejny raz.
No.
Kurde, no nie.
Ty już byś to dawno wygrywał, bo miałeś dwie takie odpowiedzi, że oni nie wiedzieli, albo wiesz, albo było...
No. Za szybko, za szybko, za szybko.
A ty, stary, strzelasz i, i, i ten.
Kloc, na trzy, dwa, jeden mówimy nick osoby.
No bo ja mam zjazd.
Dobra.
Jaki zjazd, dobra, ale nagrywam.
Prze, prze, przedań. Uwaga, widzowie, wreszcie będziemy niszczyć Herobrine'a.
Dobra, niszczę Herobrine'a, dobra. Nie mówcie nic, nie mówcie, nie mówcie, nie mówcie.
Ja wiem kto, ja wiem kto, ja wiem kto. Ja wiem.
Kto?
Dobra. Nie mów, nie mów, nie.
Dobra, no, no.
To na trzy, dwa, jeden mówimy, dobra?
No.
Gotowi, gotowi jesteś, Paweł?
To może mała podpowiedź, żeby, żeby wykluczyć kilka.
Nie.
Dobra.
To jest pewien dowódca.
Wow, dobra. No to mamy dw- tak na...
Dowódca?
Dowódca.
Dobra, ja wiem, ja wiem.
Chodzi o to dowódca wioski.
Go, no ja mam... Dobra, pięć, Cztery, trzy, dwa, jeden, palion!
Trzy, dwa, jeden. Wojan!
Jan.
Wojan.
Wojan to powiedział.
Tak.
Wojan to powiedział, Wojan to
Jest, dobrze powiedziałem.
Łatwo.
powiedział.
Naprawdę?
Czyli jeden re- remis jest.
Zostajesz zniszczony.
Wojan to powiedział, Wojan to powiedział, let's go!
Oh my god, ale ja nie...
Siemanko wszystkim, ja jestem... Mm.
Ja wiem pierwszy!
Cicho, no
No.
No ale to czekaj, no to czekaj, czekaj, no.
poczekaj.
Ja już wiem. Dobra.
Trzy, dwa, jeden, Kati.
Szczypson.
Ja nie wiem.
Kati.
Ja nie wiem.
Ja nie mogę!
Kati, dobrze ma.
Co?
Kati, Kati się tak wita.
Szy...
Kati się...
Szybson.
Szybko mówi siemano widzowie, czy coś takiego, coś w tym stylu.
No tak, no tak.
A ty w ogóle nie odpowiedziałeś.
Nie, ja nie wiedziałem, gościu.
<laughs>
Dobra, no to trzy punkty ma Paweł? Nie.
Uwaga, osoba, która powiedziała...
Czyli wygrywam jednym punktem, tak?
Tak, jest dwa jeden dla ciebie.
Dobra.
E, w piosence, uwaga, powiedziała to młody S.
Y, ja wiem.
Ja wiem.
Marek?
A ja nie wiem, chwila, dajcie się zastanowić.
A trzy,
Nie!
Ale, ale to było...
dwa,
Co? trzy, dwa, jeden!
Dwa, jeden,
jeden.
Wojan!
Szybson!
Szybson, Szybson, Marek! Jak ty słuchasz swoich przyjaciół, Wojan?
Wojan.
Nie wiem, ale ja, ja...
To była nawet chyba nazwa piosenki.
Ale to jest tak, to jest tak, jak ja nie wiem, to trzy sekundy nagle, trzy, dwa, jeden, też wam tak powiem, jak nie będę wiedział, też tak będziecie musieli zgadnąć.
Tak.
Ja wam dam.
Uwaga! Kolejna osoba powiedziała, a raczej napisała: przelałem pięć tysięcy dla pani Gosi. Przelałem pięć tysięcy dla pani Gosi. Napisała tak osoba. I powiedziała też na filmie.
Na, napisał.
Ale to było y, tekst piosenki? Nie, to był w filmie.
Powiedział i napisał.
Mm, co?
Wiem, mogę?
Ja, ja bo też wiem, no dobra, trzy, dwa,
Mm.
Trzy, dwa, jeden, freeze.
jeden, Wojan.
Świeża sytuacja, świeża sytuacja.
Musiałem strzelić.
Ja nie mogę, to ja już mam dwa przewagi,
Świeża sytuacja.
A
nie.
Tak, tak, tak.
ta.
Trzy przewagi nad Markiem, dwa przewagi nad Klocem.
Tak.
Dobra, no.
Uwaga, kto się wita? Witajcie słówki.
No kurde, no kto tego nie wie?
Dobra,
Trzy, dwa, jeden,
No nie wiem, no ty nie,
Werso.
Werso.
no ale ty nie znasz połowy rzeczy stąd, stary.
No dobra, ale wiem, no to, to akurat wiem, tak?
No dobra, czyli to...
Ale jak ktoś tego nie wie, to ma zerowane punkty.
Uwaga, uwaga, nie jest kolorowo.
Hmm, no to...
Często ta osoba używała tego zwrotu.
Trzy, dwa,
Używała, no to...
Dave.
jeden, Dave.
Kloc.
Ja.
Kloc.
Faktycznie! On to więcej
Tak.
Kloc.
mówił.
Kloc to cały czas praktycznie na odcinkach mówi.
Ej, serio? To ja wow, to ja też, to ja też tak gadam cały czas.
Czyli Kloc powiedział, czy nie?
Eee, no, no powiedział siebie. Powiedział siebie. Czyli jest, on ma pierwszego punkta dopiero.
No jak pierwszego?
<laughs>
<laughs> Ale ty już byś miał z pięć, tylko że ty cały czas mówisz i to jest nieuznawane.
Nie, on ma, ja przewagi mam nad nim.
Prawda, klocuch, no.
Możliwe.
Dobra, ostatnie. A ta osoba się wita, yo siemanko z tej strony.
Ktoś tak się wita! Kurde, kto się tak wita?
Ja wiem, nie, nie wiem.
Wiesz czy nie?
A mogę powiedzieć?
Ktoś się tak wita!
No.
No.
Nie!
Nie.
Czekaj, czekaj.
Chwila.
Dobra, z dykcją. Yo siemanko z tej strony.
Ja wiem, dobra. trzy, dwa, jeden, Szczypson.
Dobra, trzy, dwa, jeden, Fritzus.
Vito. Vito
Wito?
Co?
Minecraft.
Co?
Dobra, weź, ja nie mogę.
Tak, no oczywiście, że tak.
Ej, faktycznie.
Dobra, czyli, czyli Palion ten odcinek wygrywa. Ty wygrałeś. Kto miał najmniej punktów?
Kurde.
Kloc.
Ja.
Kloc.
Nie, Marek miał najmniej.
Kloc.
Ja miałem dwa.
Nie, oni chyba mieli ex aequo. Nie.
To co?
Egzekwo mieli.
Ja miałem więcej niż ty, stary.
Kloc by miał więcej, nie.
Nie, on miał więcej o jeden.
Ja miałem...
Marek?
Nie wiem, dobra.
Miałem trzy. Ja mówiłem, ja mówiłem nawet wcześniej, że mam przewagi nad Markiem trzy, a nad Klocem dwa.
Nie wiem,
No okej, okej.
Oh, no to
stary, ale ja bym to wygrał.
No ale tam, ale tam Kloc to by szczerze wygrał,
przegrałem, no.
Ja bym to wygrał, widzowie.
tylko gdyby, gdyby, gdybyś, gdybyś od razu tego nie mówił. Widzowie, subskrybujcie wszystkie nasze kanały, wpadajcie do chłopaków, tam więcej filmów w takim pięknym towarzystwie i widzimy się oczywiście jutro na kolejnym filmie.
Łapeczki! Łapeczki!
Cześć!
Yo!